오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
In the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light.
PPTV presents World of Vinyl.
Witam tym razem z Seulu, z największego miasta w Korei Południowej. I tutaj udało nam się odnaleźć bardzo ładny sklep z winylami, VinylAndPlastic, tak nosi jego nazwa. I ten sklep znajduje się w dzielnicy Hannam-dong. To jest dzielnica bardzo ładna, jak zwykle chyba w całym Seulu jest czysto i na tej dzielnicy jest też bardzo czysto, bezpiecznie. I tam na tej dzielnicy właśnie znajduje się ten piękny, nowoczesny sklep z winylami. Ten sklep posiada około 20 tysięcy egzemplarzy winyli. Co ciekawe, winyle, które znajdują się właśnie w tym sklepie, wyprodukowane są głównie w Europie. Praktycznie wszystkie chyba w Europie. I są to winyle nowe. Nie są one tanie. W różnych sklepach, które już odwiedziliśmy, można było znaleźć ciekawe i takie, można powiedzieć, rodzynki. A tutaj bardzo ładne płyty, nowe płyty, no jak powiem, produkcja europejska. Przede wszystkim są to Niemcy i Czechy. Co ciekawe, nie znalazłyśmy żadnej płyty wyprodukowanej w Japonii, a mamy tak ją blisko.
Co jeszcze można powiedzieć na temat tego sklepu? Znajduje się tutaj duży wybór muzyki popowej i rockowej. Znajduje się dużo jazzu i muzyki poważnej, czego nie ma? Bardzo mało K-popu, z czego praktycznie słynie Korea Południowa, na przykład dzięki takim zespołom jak ITZY czy BTS. Co jeszcze jest bardzo ciekawe w tym sklepie, jest miejsce, gdzie można odsłuchać wybrane przez siebie płyty. Bardzo ładne stanowisko, nowocześnie urządzone, zresztą wszystko widzicie na załączonych obrazkach. Jeżeli będziecie mieli okazję, odwiedźcie ten sklep, choćby dlatego, żeby zobaczyć, jak ładnie urządzony jest. Z Seulu, Korei Południowej, Sylwia Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.
그렇게라도 너랑 있는 게 난 좋아. 너 잠든데도 한계가 있어. 이제는 더 이상 못 참겠다는 말야. 그러니까 날 좀 똑바로 봐봐. 진심으로 너만 바라보잖아. 싫은 싫다고 얼른 말해봐 보야. 계속 기다리게 하지 마. Goodbye. 생각보다 내가 너무 여린가 봐. 이런 게임은 내가 무조건 져. 몰라 몰라 사랑이란 모르겠으니까 장난 좀 치지 마. 알면서도 모르는 척은 또 뭐야. 울고 웃게 하는 너도 참 나빠. 몰라 몰라 사랑이란 모르겠으니까 장난 좀 치지 마. 장난 좀 치지 마. 하지마 하지마. 장난 좀 치지 마.
Overdose to my flow. 알면서도 모르는 척은 또 뭐야. 울고 웃게 하는 너도 참 나빠. 몰라 몰라 사랑이란 모르겠으니까 장난 좀 치지 마. Hey baby, all I want is to be loved by you. But you would never take me as I am, it's true.
PPTV presents World of Vinyl.